Dom Seniora przy ulicy Rzeszowskiej w Dębicy został uroczyście otwarty. Mieszkańcy tego domu już w styczniu tego roku zyskali nowe piętro, w miejscu, gdzie mieściła się kiedyś biblioteka. Do tej pory do ich dyspozycji był tylko parter. Teraz, jak sami przyznają, wyszli z suteren i mają nowe pomieszczenia. Przestronny korytarz, salę do brydża, salę do rehabilitacji, w której można pojeździć na rowerku czy orbitreku. Jest miejsce do relaksu i wypoczynku, w którym można usiąść, wypić filiżankę kawy i poczytać książkę. Teraz jest także świetlica z telewizorem. W nowoczesnej kuchni seniorzy z opiekunami gotują potrawy i pieką ciasta. Oba piętra łączy winda.
Bardzo się cieszę, że udało się właśnie wyprowadzić z tak zwanego podziemia tutaj na górę. Cały czas obiecywałem, że chciałbym dożyć takiego czasu, że właśnie seniorzy będą tutaj na górze, będą zadowoleni. No na pewno obiekt jest piękny, czysty, schludny, nowe wyposażenie. Dodatkowo wiele zajęć będzie się tu odbywać w ramach projektów, które są dedykowane przez Wojewódzki Urząd Pracy.
Do tej pory w domu seniora dziennie przebywało około 40 osób. Teraz nowe piętro budynku daje możliwości na większą liczbę uczestników i nowe zajęcia.
Dla mnie ważne jest to, że seniorzy mają tutaj zlikwidowane bariery architektoniczne. Jest winda, jest pętla indukcyjna, która jest dostosowana do osób niewidzących, niedowidzących. Mamy dużo sprzętu. Mamy salę zabiegową tutaj też przygotowaną dla seniorów i ważne, że mamy właśnie zatrudnionego tutaj w MOPS-ie rehabilitanta, fizjoterapeutę, który będzie mógł pracować na co dzień z naszymi seniorami. Później mamy dobrze wyposażoną salę do zajęć manualnych, do terapii zajęciowej. Seniorzy bardzo chętnie tutaj realizują swoje pasje, swoje zdolności.
Drugie piętro tego budynku powstało w rekordowym czasie.
W ubiegłym roku, kiedy no niestety musieliśmy zawiesić zajęcia, które były prowadzone na dole, no dlatego, że ze względu na bezpieczeństwa był prowadzony remont, to chodzili, tak naprawdę przychodzili, podglądali, zastanawiali się, czy już, czy kiedy, trochę się martwili, czy się prace im nie przedłużą. Także z wielką, z wielką ochotą w styczniu tutaj wrócili, z wielką radością, jak zresztą widać i w oczach błysk i naprawdę cieszą się, że no zmieniły się im diametralnie warunki tutaj lokalowe.
Podczas uroczystego otwarcia nie zabrakło podziękowań i gratulacji. Głos w imieniu seniorów zabrała Helena Wątróbska, która za utworzenie tego domu dziękowała m.in. dyrektor MOPS Małgorzacie Kędzior oraz burmistrzowi Mariuszowi Szewczykowi.
No i spełniło się, pani dyrektor. Mamy piękne pomieszczenia. Jesteśmy szczęśliwi, że my możemy tutaj przychodzić i być w takich warunkach. Pani dyrektor, bardzo dziękujemy za opiekę i za troskę o nas. Od początku panu zależało na tym, by nam poprawić warunki, by nas wyprowadzić z suteren.
Wziął sobie pan to za cel. Wiem, ile to kosztowało pana pracy, wysiłku, zachodów, pieniędzy, ale wykonał pan swoje obietnice, stworzył nam wspaniałe warunki. Ja z taką radością przychodzę do tego domu. Czuję się tutaj jak w rodzinie. Seniorów traktuję jak bliskie osoby, a nasze opiekunki jak córki. Jestem dumna, że mogę tutaj przychodzić od samego początku i będę tak długo przychodziła, jak długo pozwoli mi zdrowie.
Dzięki remontowi seniorzy oprócz uwagi, troski i opieki zyskali komfort tak niezbędny do prawidłowego funkcjonowania osób starszych.